Chile ma swoją wyspę wielkanocną, a Polska wielkanocną wieś. W województwie kujawsko-pomorskim Wielkie Jajeczne Święto jest właściwie codziennie, w Jajkowie. Mieszkańcy stworzyli tam tematyczną wioskę początku życia i od kiedy funkcjonuje, wieś naprawdę tętni życiem. W Jajkowie o jajkach wielkanocnych można dowiedzieć się właściwie wszystkiego. Wiedzą na ten temat dzieli się najczęściej liderka wioski tematycznej Iwona Wiśniewska.
Jaka jest historia pisanek w Polsce?
Bardzo stara, prawie w dziesiątym wieku już pisanki w Polsce były. Powiem szczerze, najważniejszą pisanką, taką bardzo, bardzo tradycyjną, jest pisanka czarna. Czarna była wręczana lekarzom, profesorom, osobom naprawdę dostojnym i ona przynosiła bogactwo.
A inne kolory też miały jakieś znaczenie?
Oczywiście czerwona była bardzo, bardzo znana pisanką, bardziej bordowa, ale to jest krew Chrystusa Zmartwychwstałego, czyli czerwona była przekazywana dla wybranka, kogoś, kogo się bardzo kocha. Oczywiście zieloną, taką jak trzymasz, była dla chłopca w wieku szkolnym. Niebieska za to była pisanka dla chłopca, który był niewierny, czyli w każdej wsi miał swoją pannę. Fioletowa dla starego kawalera. I oczywiście żółta, żółta była pisanką niepożądaną, bo to było jajko surowe, tak zwane z buk. Dostawał chłopiec, który zrobił dziewczynie krzywdę.
Jajko w przypadku Jajkowa z kuchennego źródła substancji odżywczych stało się nośnikiem idei. Okazało się zalążkiem pomysłu na zmianę życia całej wsi.
Można zjadać nasie, nasze bazie, które są bardzo zdrowe i mają bardzo dużo antybiotyku, które leczą gardło, tak? I, i są takie odmładzające.
I proszę Państwa, co bardzo ważne, jeśli zjemy jedną taką baśkę, to zapewniamy sobie zdrowie na cały rok. To co na zdrowie?
Tak, na zdrowie.
Bardzo proszę. No do przełknięcia.
Bardzo dobra.
<laughs> Ale dla zdrowia trzeba się poświęcić.
Oczywiście.
Patrząc na dzisiejsze Jajkowo i powstałą tu galerię jajka, trudno uwierzyć, że kiedyś była to jedna z popegeerowskich wsi, z której powoli uchodziło życie. Samochody w drodze na Mazury bezwiednie mijały tę miejscowość, jadąc krajową piętnastką.
Teraz, czyli po tym jak w głowach mieszkańców Jajkowa wykluł się pomysł stworzenia tematycznej wsi z jajem w roli głównej, zatrzymuje się tu coraz więcej turystów. Każdy z nich może wziąć udział w odbywających się tu warsztatach, a przy okazji dowiedzieć się, że w zależności od zdobienia mamy pisanki zdobione przy pomocy wosku, kraszanki barwione w całości, najczęściej naturalnie, drapanki, najpierw farbowane, potem zdrapywany jest wzór oraz nalepianki, ozdabiane wycinankami lub oklejane tkaniną.
Jak to się stało, że w Jajkowie powstała wioska tematyczna?
Wyjazd integracyjny dwa tysiące czternasty rok. Zebraliśmy się tutaj panie z całej naszej gminy, no i pojechaliśmy zwiedzać wioski tematyczne.
Ruszyłyście w Polskę.
Oczywiście, ruszyłyśmy w Polskę. No za, ja bynajmniej z całego autokaru zachłysnęłam się chyba najbardziej, bo powstała u nas wioska tematyczna. Nasza wieś tematyczna powstała w dwa tysiące czternastym roku, co prawda z takim niedowierzaniem, że możemy to stworzyć i coś będzie, że będzie to działało, ponieważ jesteśmy wsią typowo popegierowską, małą wsią, gdzie tylko była szkoła, nawet przystanki roz-, rozebrano nam, potem postawiono drugie. No ale z jakimś takim zatarciem i z taką chęcią, żeby naprawdę coś było, powstało i jest do dzisiaj.
Czy ten motyw jajka od razu się wyklarował, czy to nie było tak oczywiste?
Nie do końca. Na początku no, zastanawialiśmy się, jak przekazać, co może być w Jajkowie stworzone. No i nic innego, tylko jajka. Nawiązaliśmy do legendy o rycerzu Jajko. Oczywiście mamy legendę w Jajkowie o rycerzu Jajko, który tak został nazwany rycerzem Jajko, po prostu zakochał się w jajkach e, nie tylko kurzych, bo z początku tutaj kur nie było, ale w, spożywał jajka z naszych lasów, czyli ptasie jajka. Nie dociekaliśmy, z jakiego grodu tutaj przybył, ale tak mu się bardzo spodobały tutaj te tereny, że po prostu się osiadł w naszym Jajkowie i tak właśnie został rycerzem Jajko.
A jakie było kiedyś Jajkowo? Czy mieszkańcy przyjęli entuzjastycznie te zmiany, czy było trudno na początku?
Na początku było trudno, bo jak wiemy, jesteśmy wsi, we wsi popegierowskiej. Po prostu nie było tutaj nic. Była tylko szkoła podstawowa i przystanek, który też nam rozebrano. Oczywiście teraz stoją dwa nowe, ale długi to był czas i, i takiego przekształcania się Jajkowa. No myślę, że jednak z dużym takim plusem dla Jajkowa, że powstała ta wieś tematyczna. Nasza wieś była bardzo malutka pod względem mieszkańców. Oczywiście młodzi uciekali, ale teraz nie wiem, jakiś jest boom chyba na Jajkowo, ponieważ mamy bardzo dużo nowych domów, przyprowadzają się do nas ludzie z miasta, no i zaczyna tętnić życiem Jajkowo.
Co tutaj można robić w Jajkowie?
Bardzo dużo rzeczy, bo mamy i questa jajkowego, taki typowo pod wioskę tematyczną stworzonego, mamy warsztaty, mamy naprawdę bardzo dużo, bo oczywiście też znajdujemy się na Pojezierzu Brodnickim, gdzie jest naprawdę dużo lasów i możemy też znaleźć właśnie ptaki, które gniazdują. W tym roku mieliśmy rekordową liczbę chętnych, chętnych brania udziału w naszych warsztatach.
Bo ponad tysiąc osób, jestem bardzo zadowolona. Zaczynaliśmy od naprawdę małej grupy, gdzie tylko najpierw pokazywaliśmy, jak to wygląda, teraz sami się uczyliśmy oczywiście, jak to wyglądało, ale teraz no naprawdę jestem wręcz zachwycona tak wielką popularnością wsi Jajkowo.
Jak powstanie tej wsi tematycznej zmieniło Jajkowo? Co się tutaj zmieniło w tej miejscowości?
Nasza miejscowość stała się bardziej kolorowa. Bardzo dużo odwiedza nas ludzi, turystów, nie tylko z Polski, ale i z zagranicy, bo na przykład w tym roku mamy też grupę z Kanady. Jesteśmy na takim tutaj już poza zasięgiem, y, y, może nie Brodnicy, tylko tutaj już regionu. Naprawdę jesteśmy znani, czy Bydgoszcz, Warszawa, to już tutaj nas każdy zna. Wieś nasza tematyczna, tak jak widać na obrazkach, znajduje się przy głównej trasie piętnastce, bardzo ruchliwej trasie. Myślę, że kiedyś te samochody przejeżdżały, ale teraz naprawdę zwalniają, a jeszcze tym bardziej, jeżeli stoi u nas autokar albo widzą bardzo dużo dzieci u nas na podwórku, to naprawdę zatrzymują, zwalniają i przyjeżdżają do nas i robią sobie zdjęcie przy naszym jajku.
Czy myślałaś kiedyś, że to Jajkowo, ta mała miejscowość w województwie kujawsko-pomorskim, będzie przyciągała tyle osób?
Może i troszeczkę wpłynęłam na Jajkowo, ale niekoniecznie sama ja, bo to oczywiście są, jest kilka osób, które biorą tym czynny udział. Była nasza pani sołtys, czy kilka innych jeszcze naszych pań, które działają prężnie w naszym stowarzyszeniu. Ale no jest, jestem zadowolona i pokazujemy i zachęcamy do działania i działamy. Jestem bardzo wzruszona i szczęśliwa, że Jajkowo rozkwita i ten początek życia, tak jak nasza nazwa mówi o Jajkowie, o naszej wiosce tematycznej, początek życia, jednak u nas te życie jest i, i pączkuje, jakby można tak powiedzieć, bo mamy bardzo dużo turystów, przyjeżdżają, zachęcamy, no i odjeżdżają zadowoleni. Myślałam, że to będzie takie bardziej, nie będzie tego wow, ale jednak jest wow i ja się bardzo z tego cieszę, no bo miałam takie odgłosy, a co to małe Jajkowo, bardzo dużo osób mi mówiło, bo kiedyś pracowało tutaj właśnie w naszych, na naszych P G R-ach, w biurach panie, bo oczywiście przyjechały panie z biura i mówiły, no Boże, jedziemy do Jajkowa, ale co w tym Jajkowie? Przecież tam tylko były P G R-y, które zostały zamknięte w dziewięćdziesiątym pierwszym roku i tam się przecież nic nie dzieje, ale jak przyjechały, zobaczyły, naprawdę były bardzo zdziwione, że w Jajkowie naprawdę dużo rzeczy jest do zobaczenia.
Jesteśmy zadowoleni, że jest taka inicjatywa, że pani Iwona tutaj tak y, głosi o nas i cały czas y, wszyscy widzą nas, słyszą nas w telewizji, tak jak tutaj y, u was i y, cieszymy się, bo nas dużo osób odwiedza, więc y, nie jesteśmy taką y, małą, małą mieścinką, ale zawsze nas odwiedzają, więc wspominają nas mile i chcą nas dalej odwiedzać.
Czy słyszeliście też takie głosy nawet zazdrości czy podziwu, że u Was Wielkanoc trwa cały rok?
Nasza wieś jest wsią bardzo nietypową. Oczywiście sama nazwa mówi Jajkowo. To cóż innego robić, jak nie malować pisanek przez cały rok i gotować pysznych dań z jajek. Jesteśmy jedyną wsią w Polsce, którą Wielkanoc obchodzi cały rok. Nawet w gorące upały, burze przyjeżdżają do mnie turyści z różnych hoteli i ośrodków czasowych, bo jesteśmy na Pojezierzu Brodnickim.
I malujemy jajka cały rok.
A przyznaj się, masz słabość do jajek? Czy te jajka są w codziennym menu u Ciebie w domu?
O, oczywiście są, bo oczywiście jajka są pro-, prozdrowotne. Nie zamierzałam może, ale i też nie myślałam, że y, będzie to moją taką pracą naprawdę na dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ponieważ jesteśmy wsią wielkanocną, to w okresie przedwielkanocnym nie starcza mi czasu. Bardzo się cieszę, że mogłam na przykład wciągnąć do swojej pracy i męża, i zachęcić swoje dzieci, i rodzinę, która mnie wspiera. No myślę, że no, nasze jajko, nasze życie kręci się wokół jajka. Nie wokół słońca, ale wokół jajka.
Czuję się w tej wiosce jak taki kogucik. Tyle jest tych <laughs> kur, jajek. No chyba, chyba takie to jest. Nie spodziewałem się, że życie nasze tak się zmieni, że wszystko kręci się wokół jajka.
Mieszkańcy Jajkowa z pewnością stoją na straży pamięci o tradycjach wielkanocnych. Edukują także o walorach swojego lokalnego skarbu – jajka.
Naszym zadaniem naszej, naszego stowarzyszenia czy Wioski Początku Życia jest przekazywanie tradycji Wielkiego Tygodnia. Myślę, że tak przekazujemy Wielki Tydzień, że naprawdę osoby nawet w wieku bardzo takim już powiedziałabym zacnym, osiemdziesiąt parę lat, dużo tej tradycji nie pamiętają. Na przykład nie było u nich tego, tej tradycji przekazywanej, tak? My pokazujemy naprawdę cały Wielki Tydzień w bardzo takim wesołej atmosferze, jak to panie robiły. Nie zajmujemy się tylko batikiem i malowaniem pisankiem. Opowiadamy o różnych, może nie tradycjach, ale i też poznajemy różne gatunki kur, poznajemy, jakie jajko jest najzdrowsze, oczywiście od przepióreczki czy zielononóżki, bo też takie mamy tutaj hodowle, na przykład zielononóżek. No różne, różne sposoby, na przykład zdrowego żywienia, jak to jajko zjeść, jak gotować, bardzo dużo sposobów.
W Jajkowie można skosztować także jajecznych przysmaków.
Jest to zupa tradycyjna. Myślę, że ma co najmniej jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat. Jest to zupa mojej teściowej, która naprawdę zachwyciła nas tą zupą. Ja pierwszy raz ją jedząc myślałam, no co to będzie za zupa, ale naprawdę jest tam zupa, która no, ma bardzo duże wartości odżywcze, tak? Czyli jest ziemniak, jest jajko i bardzo dużo koperku. Nie żyję rytmem swoim, tylko rytmem y, może kurzym, tak można też nazwać, bo wstaję bardzo wcześnie, jeżeli goście do mnie przyjeżdżają, a chcą sobie i zażyczą sobie zupę moją jajeczną, to wstaję bardzo wcześnie rano, nawet o czwartej rano. I moim zadaniem jest, żeby wszystko było i wyglądało super i smakowało. Także naprawdę powiem szczerze, że moja, moja doba nie kończy się na <laughs> dwadzieścia cztery godziny. Budzę się i zasypiam z myślą o jajkach. Mam też w głowie taką myśl, Boże, co ja będę dzisiaj robiła, ale no tak, oczywiście pisanki.
Jajkowo, w porównaniu z innymi polskimi wioskami tematycznymi, to bardzo młoda wioska tematyczna, właściwie pisklak. Szybko się jednak rozwija i ciągle pomaga w rozwikłaniu zagadki, co było pierwsze, jajko czy kura.
I przyszedł czas na dalszą podróż z klimatem i z pasją w województwie warmińsko-mazurskim. Docieramy do gminy Młynary, do wsi Sąpy.
Ale tu klimatycznie. O, piękne, piękne są te malunki.
Tutaj mamy stare takie żeliwne naczynia kiedyś, które były używane w kuchniach fajerkowych. A tutaj mamy popikowane ziółka, które teraz już samoistnie rosną, ponieważ same wiedzą, gdzie im będzie najlepiej.
Zagrodę edukacyjną znajdującą się na obrzeżach wsi stworzyła tutaj wraz z mężem Ewa Nisiewicz, która, jak podkreśla, patrzy na świat nie przez różowe, a przez zielone okulary. Okoliczności przyrody są tu malownicze. Oczy cieszy widok kwitnących kwiatów, a zapach unoszący się nad ziołowym ogródkiem jest wprost obłędny. Wszystko zachęca tu do obcowania z naturą. Wizytę w tym miejscu Marysia rozpoczęła od wsparcia przy zbiorach płatków róż. Wszystkie ręce na pokład. Towarzyszyli jej przybyli właśnie na warsztaty turyści. Zajęcie okazało się bardzo przyjemne dla wszystkich i dla zmysłów. Płatki znikały z pąków w mgnieniu oka. Zresztą z takimi pomocnikami praca dla Marysi była czystą przyjemnością i z pewnością nie tylko dla niej. Z płatków powstanie niejedna konfitura. Najpierw jednak trzeba było je obejrzeć, podziwiać aromatyczne zbiory na zielonej trawce. Z tej radości dzieci odśpiewały piosenkę. Każda okazja do uśmiechu jest przecież dobra. Potem przyszedł czas na wizytę w ziołowym zakątku i warzywniku w zagrodzie. Każdy mógł tu poczuć się jak ogrodnik, farmer i zielarz, a przy okazji sprawdzić swoją wiedzę, czy rozpoznaje różne okazy. Czas spędzany w taki sposób przyniósł wiele radości, ale także wiedzy praktycznej i teoretycznej. Nie od dziś wiadomo, że nauka i zabawa pod chmurką to przecież doskonały duet. Potem Marysia z Ewą znalazły chwilę wytchnienia w zielonym anturażu, w pobliżu dziko rosnących ziół.
Ewo, jaka jest twoja historia w tym ziołowym, pięknym miejscu?
Ta historia zaczęła się przeszło jedenaście lat temu, kiedy z mężem postanowiliśmy kupić ten oto budynek stojący i stwierdziliśmy, żeby tchnąć w nie życie, musimy mieć pomysł na to.
Zawsze wiedziałaś, że będziesz chciała mieszkać na wsi i tutaj działać?
Zawsze mieszkałam na wsi, po prostu po studiach z mężem wróciliśmy na wieś i stwierdziliśmy, że to jest nasze miejsce na ziemi i chcemy zarazić pasją do bycia na wsi mieszkańców dużych aglomeracji.
A skąd pojawił się ten pomysł właśnie na zioła?
E, Ziołami się interesowałam od zawsze, bo mieszkając na wsi nie sposób nie znać roślinności, która nas otacza, e, i postanowiłam zgłębić tę wiedzę, żeby przekazywać ją dla dzieci, dla dorosłych, dla seniorów, bo to jest coś, co w tej chwili jest bardzo ważne e, w naszej kulturze.
I gdzieś po drodze pojawił się pomysł na zagrodę edukacyjną.
E, Tak, w dwa tysiące dwunastym roku znalazłam taki artykuł, który opowiadał o powstawaniu zagród edukacyjnych i stwierdziliśmy, że to będzie bardzo dobry pomysł, e, gdyż jesteśmy z wykształcenia nauczycielami e, i jak gdyby to jest poprowadzenie edukacji w inny sposób w obszarze natury. Powstała zagroda edukacyjna w dwa tysiące trzynastym roku i od tamtej pory prowadzimy warsztaty dla przedszkoli, dla młodzieży, dla seniorów. E, Mamy czternaście pakietów warsztatowych, które umożliwiają dostosowanie odpowiednich warsztatów do możliwości i zainteresowań e, osób, które by chciały do nas przyjechać.
Jak reagują turyści, jak tutaj przyjeżdżają i widzą to piękne miejsce?
E, Bardzo pozytywnie, dla nas to jest też takie bardzo miłe, gdyż reagują e, w ten sposób, mówiąc, że to jest raj, że stworzyliśmy taki własny raj. E, Wartością taką bardzo dodaną jest to, że podczas pobytu w naszym obiekcie agroturystycznym też funkcjonuje zagroda i nasi goście e, mogą korzystać z warsztatów, a zagroda również pracuje całe wakacje, przyjmujemy półkolonie, em, zimą półzimowiska, przyjeżdżają wizyty studyjne, teraz koła gospodyń wiejskich, także zagroda żyje cały czas.
Zagroda żyje. Jak w tym się czujesz? Czy wyobrażasz sobie już teraz inne życie niż, niż życie tutaj?
Chyba nie. Chyba nie, bo to jest takie przesympatyczne, że przyjeżdża do nas cały tak naprawdę świat.
Zatrzęsienie głasków i przytulasów przeżył w sadzie towarzyski dzwoneczek. Trudno ocenić, komu ta przygoda przyniosła więcej szczęścia, dzieciom czy kozie. Potem przyszedł czas, by w zaciszu jedynej w bliskiej i dalekiej okolicy zielarskiej chaty, gdzie w oknach wiszą pęki ziół z pobliskich pól, zgłębić tajniki zielarskiego kunsztu. Przez cały rok chata tętni życiem i zapachem, wyznaczonym przez pory zbioru ziół, więc każdy wędrowiec chętnie zatrzymuje się u jej wrót, by poczuć ziołowy klimat. Z zielarskiej chaty turyści przenieśli się do wiaty garncarskiej, gdzie z bezkształtnej masy gliny wyczarowywali dzbanki, kubeczki i talerze, które potem zostaną wypalane w piecu garncarskim. W tym miejscu każdy może poznać jeden z ginących zawodów, jakim jest garncarstwo. Ewa postanowiła tymczasem pokazać Marysi kolorowy zakątek zagrody, który niedawno stworzyła.
Ewo, jakie ogrody tutaj stworzyłaś?
Razem z mężem stworzyliśmy ogrody hortiterapii. Jest to taka dziedzina, która tak naprawdę dopiero w Polsce się rozwija. Hortiterapia jest to nauka, która leczy ogrodami. Tu jest akurat założony świeżo w tamtym roku ogród koloru, który ma pobudzać zmysł wzroku. Natomiast tutaj mamy ogród zapachu, na dole ogród dźwięku, a jeszcze dalej jest ogród kupały ziołowy, w którym znajdują się zioła, a na samym końcu znajdują się trawy i jest to ogród dotyku.
Cudownie. Ty wymyśliłaś cały ten kompleks?
E, tak, przy projektowaniu nasadzeń e, współpracowała z nami cudowna młoda dziewczyna Basia, która zaproponowała nam rośliny nadające się do tych ogrodów hortiterapeutycznych.
Widzę tutaj sporo lawendy, która oszałamiająco pachnie.
Tak, lawenda przede wszystkim jest w ogrodzie zapachu, ponieważ ona ma duże właściwości lecznicze i powoduje, że czujemy się zrelaksowani i odprężeni, wąchając tą lawendę.
O, już się rozgościłam tutaj. Ja już tu zostaję, proszę Państwa. <laughs> A tutaj jak pięknie, tu kiedyś była stodoła?
E, tak, to była kiedyś stara stodoła, do której było strach wejść i w ramach projektu stworzyliśmy wiatę garncarską, gdzie znajdują się koła garncarskie i osoby dorosłe mogą spróbować kunsztu garncarskiego, który wcale nie jest taki prosty, jakby się wydawało na pierwszy rzut oka.
Ewo, a kiedy ty śpisz w ogóle? Bo jak tak opowiadasz, co robicie, co wymyślasz, to wydaje mi się, że ty chyba nie śpisz.
To znaczy śpię. <laughs> Śpię niewiele, przede wszystkim kładę się wcześniej spać i bardzo rano wstaję. Nie mam trybu miejskiego, tylko typowo wiejski. <laughs> Dla mnie dwudziesta trzecia godzina to już jest środek nocy.
Jak turyści zachowują się tutaj w ogrodzie? Biegają boso, dotykają, wąchają.
Na razie podziwiają. Jest oczywiście możliwość skorzystania z leżaków, zwłaszcza w ogrodzie zapachu, tam są rozłożone. Natomiast tutaj jest przede wszystkim obserwacja, stymulacja. W tamtym roku dla osób niepełnosprawnych prowadziliśmy zajęcia z hortiterapii czynnej polegającej na sadzeniu roślin i dekoracji później doniczek techniką dekupaż, czyli to była stymulacja tym, co daje nam natura i stymulacja taka estetyczna poprzez przyozdobienie takiej doniczki techniką dekupaż.
Każdy, kto tutaj przyjedzie, z pewnością jest dotleniony, ale też odpoczywa, bo zieleń bardzo uspokaja. A gdzie tu nie spojrzeć, jest bardzo zielono.
Tak, staramy się, żeby było zielono i żeby również było kolorowo, dlatego wszędzie pojawiły się ławeczki, żeby można było usiąść i podziwiać tą naszą piękną przyrodę polską.
I widzę, że też bardzo dbacie tutaj o bioróżnorodność.
Wszystko prawie, co tutaj rośnie tak dziko, to są zioła, e, które mają wiele właściwości leczniczych, ale przede wszystkim są miododajne e, i dlatego powstało tu tyle siedlisk dla owadów pylących, bo gdy ich nie będzie, nie będzie nas.
Na tym kończymy naszą podróż z klimatem i z pasją. Czas odpocząć, by jutro znów ruszyć w drogę. Do zobaczenia.
Mistrzu, zaczynaj.
No właśnie. Najgorzej zacząć, najgorzej tak przygotowania do rozmowy.
Pospłyniemy zaraz. Waldek! Waldek!
Jezu, moje uszy.
Nie słyszy. A, przepraszam. <laughs> Zapomniałam.